Siema, z tej strony Pan Pommes, a w tym odcinku się trochę zemścimy na Minecrafterze 345 i jego przyjacielowi Miox 8. No, jakby zemsta będzie wyglądała na tym, polegała na tym, że patrzcie, tutaj wsadziłem TNT, tutaj i jakby oni tutaj przyjdą, ja postawię plakietkę jakby i wtedy ucieknę przez okno, bo jak mogliście zauważyć na filmie Minecraftera 345 mamy malutką wojnę. <clears throat> No malutką, nie można tego nazwać, tak? On chce, żebym jakiegoś jego... O, patrzcie, co zrobili. Chamy. Co? Co jeszcze? Wstęp wzbroniony, grozi śmierć. Ja wam pokażę śmierć. Wiedział, że nagrywam. O, co to za prezent? Aha, sojusz, przepraszamy za sojusz, no tak. Oczywiście. Hehehe, mamy diaksy, no. O, okej. Dobra, nawet dobrze, bo nie będzie nam przeszkadzał w naszym planie. Ale też jakbym z nim telefonował, to bym mógł go od domu zabrać, żeby nie zobaczył, co się szykuje na niego. No kurde, ile tego TNT? Tylko czy ja zdołam uciec? To jest też pytanie. Dobra, tylko niech ten Sebul przyjdzie. Okej. No, chodźcie, dobra, dobra, macie za swoje. Macie, chodźcie, chodźcie. Chodź, no chodź. O, ale mu o, on mnie zabije, on mnie zabije, on mnie za to zabije. On mnie zabije za to, on mnie za to zabije. A, on mnie za to zabije. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Zaraz zobaczy. Nie, ja zrobiłem dla jakiegoś powodu. Hehehe. Siema. Dobra. Patrzcie. Chciał wojnę, to ją ma. Dobra. Nie ma farmy. Podatki trzeba było płacić. Komornik przyszedł. Komornik. Jest.
O! Nie! No, podatki trzeba płacić. Patrzcie tutaj, co się stało. Wszystko eksplodowało. Już tutaj naprawdę nie mam po co. Bo tutaj ja po prostu cała baza mi zeksplodowała. Creeper. Patrzcie, tutaj wszystko. Tutaj w ogóle był dach. I to teraz zeksplodowało. Naprawdę nie mam ochoty tutaj mieszkać. Więc prowadzam się stąd. Uznałem, że to najlepszy pomysł. O, dobra, ma 21 TNT. Okej. Musi być już z tym wreszcie koniec. O, dobra, dobra, dobra. Wszystko się eksploduje. Aha, dobra, no to jeszcze tutaj trochę eksplodujemy. Dobra, chociaż mamy to. Okej. Cała baza, cała ta praca, cała praca. Wszystko to kiedyś to była nasza baza. Moja i Cyber Juliana kiedyś to była baza. O, siema Delfin. Dobra, dzięki za speed. Kiedyś to była nasza baza. Ja się przeprowadzam. Chciałem tylko powiedzieć. Mam wszystkie swoje rzeczy, więc jak zginę, to się obrażę. Ułóżmy chestplate ten. No kurczę, mogłem coś... Dobra, jestem mądry. Dobra, weźmiemy sobie tego. Dobra. Bo ja, patrzcie, ja próbowałem <laughs> coś wziąć i tego. Ach, nieważne. Dobra. End portal. Co oni tu zrobili? Jaki end portal? Halo? Halo, Sebul, czemu tutaj stoi jakiś end portal? Ej, dobra, to gdzie jest, tylko powiedz mi... Powiedz mi po prostu, gdzie jest ten portal do Netheru, ten pierwszy.
Dajcie mi kreatywa i czekajcie, dajcie mi zaraz spektatora. Ale on mówi czekaj. Szybko, szybko da... Czekaj, czekaj, zaraz. Zaraz, zaraz. Ja ci powiem kiedy. No tak, tak, wiem. Ja też nagrywam. Szybko, szybko teraz wpisuj, szybko, póki on nie walczy. Jak tutaj w ogóle na górę weszliście, gdzie tutaj jest ten? Jak tutaj weszliście na górę do tego end portalu? Tutaj przez ten. Nieważne, po prostu błagam. Błagam, zróbcie mi spectata. Jać. I dobra, ale przedtem zróbcie mi spektatora, błagam. Okej. Nie, bo tutaj jest na górze nad bedrockiem. Na bedrocku tutaj stoi portal. To jest dla mnie wielki problem. Bo ja zbudowałem taką ulicę do dżungli. O kurde, tutaj są jakieś pułapki. A, wiedziałem! Ty małe dzieciaki. Ale gdzie tu jest ta pułapka? Czy to się automatycznie? A, okej, tutaj gdzieś. A, to jest to. Uuu, fajny lód, fajny lód. I to jest końcowy efekt tego, co ja znalazłem. Tutaj wszystko sobie postawiłem, mam tutaj spawna. Lol noob. Aha. No dobra, tutaj są wszystkie moje rzeczy. Na razie potrzebuję tych dżunglowych, no jak to się nazywa? No, bloków jakby, drewna. I zobaczcie dlaczego. Dlatego, bo ja bym chciał tutaj cały ten cave zrobić taki, aż do poziomu 11. 11 i tam zbudujemy sobie taką naprawdę ogromną, takie naprawdę ogromne pomieszczenie. To będzie takie jakby fajne. I tam wtedy zbudujemy taki znowu taki ten, takie przejście, później znowu takie te w góry schody i taką wieżę ogromną. To też będzie fajne. Ale na razie tutaj muszę sobie pobyć. Uciekłem od nich na razie, oni pewnie się przeprowadzą do mnie albo ja do nich. Zobaczymy. Tutaj łóżko Cyberjuliana, gdzie postawić? O, tutaj on będzie mieszkał. O, tutaj o. Dobra. No i żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
No i... A, muszę jeszcze armor zrobić. Stender. To diamentową jakąś zbroję rzucę. I nieważne. Żegnam się z wami. Pa.